Każdy z nas podczas handlu na rynku w którymś momencie doświadczył chciwości, czyli tego negatywnego zjawiska, które powoduje, że chcemy nachapać się więcej i przede wszystkim zebrać z rynku więcej, niżeli jest to możliwe w obecnych warunkach albo przede wszystkim w obecnym modelu, z którego korzystamy. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Prey, a dzisiaj na tapet weźmiemy właśnie zjawisko o nazwie chciwość. I zadamy sobie pytanie, czy aby na pewno w kontekście spekulacji jest to chciwość, jeśli tak, to z jakich części ono się składa i przede wszystkim to, co najbardziej pewnie Was interesuje, czyli jak z tym walczyć. A sposobów jest kilka, natomiast zastrzegam jedną bardzo ważną rzecz. Moi drodzy, to tak samo jak wielokrotnie wspominam o jeździe na rowerze w kontekście spekulacji, oczywiście chodzi tutaj o tą metaforę, nikt za nas roboty nie zrobi. Musimy sami wprowadzić po pierwsze samorealizację tego, że występuje takie zjawisko. Wiem, słowo samorealizacja dla wielu oznacza jakieś coachingowe dyrdymały, natomiast no tak, nie da się inaczej tego nazwać. Musimy sami dojść do wniosku, że rzeczywiście takie zjawisko u nas na rynku występuje, żeby w jakikolwiek sposób móc zacząć z tym działać. No, najlepsi psychologowie na świecie powiedzą wam, że jeśli ktoś nie chce pomocy, to nieważne z jakich metod będziemy korzystać i tak mu to nie pomoże. A w przypadku spekulacji niestety musimy walczyć z tym poniekąd sami, no bo są to po prostu najczęściej skutki emocji, których odczuwamy. Pamiętajcie również, że nic, co tutaj usłyszycie, nie jest bezpośrednią poradą inwestycyjną, czy też prawdą objawioną. I też w ramach tego chciałbym dodać jedną bardzo ważną rzecz a propos wszelkiego rodzaju płatnych szkoleń i tak dalej. Pamiętajcie, moi drodzy, że żadne pieniądze na świecie i żadne napchanie komuś portfela nie doprowadzi do tego, że zniwelujecie jakieś zjawisko, za które jesteście odpowiedzialni tylko i wyłącznie wy. Nieważne, jak dobry model będziecie mieć, nieważne z jakich strategii będziecie skorzystać, jeśli nie macie ogarniętej swojej psychologii pod kątem tradingu, czyli nie macie przede wszystkim na miejscu konkretnych puzli i przede wszystkim nie jesteście świadomi tych zjawisk, to żadne pieniądze i żadne szkolenie wam w tym nie pomoże i nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Moi drodzy, zacznijmy w takim razie od określenia, czym jest ta chciwość na rynku i czy to aby na pewno jest chciwość. Ja dzielę sobie to na takie dwa pudełka. Po pierwsze, jest to pudełko, w które mówi, że chciwość na rynku wynika po prostu rzeczywiście z tego, że jesteśmy zarobieni i chcemy więcej. Natomiast to jest bardzo rzadki przypadek, bo jak podaje statystyka, no jednak w handlu krótkoterminowym większość traci. Więc mówiąc o tym, że jest to sytuacja, w której rzeczywiście jesteśmy mocno zarobieni i staramy się przepchnąć te granice jeszcze dalej, przejść jeszcze dalej po prostu z naszymi możliwościami, mimo że na przykład konkretne warunki na rynku nie sprzyjają, no jest to bardzo rzadkie zjawisko. Najczęściej jednak ta chciwość, o której my myślimy w kategoriach spekulacji, będzie wynikać ze straty. I właśnie dlatego tutaj zadałem to fundamentalne pytanie. Czy aby na pewno jest to chciwość? Moim zdaniem jest to nic innego jak bardziej próba zemszczenia się na rynku, a raczej skorzystania z możliwości uzyskania komfortu. Już tłumaczę, o co chodzi.
Bardzo często, kiedy zaczynamy naszą przygodę ze spekulacją, ale nie tylko, zaczynamy po prostu jakieś świeże nowe konto, to jest tam konkretna kwota. Niestety my jako ludzie bardzo mocno przywiązujemy się do konkretnych kwot, a wynika to po prostu z naszego filozoficznego konstruktu pieniądza. Ja wiem, kolejne słowo filozoficzne, kolejne pewnie pomyślicie sobie coachingowe dyrdymały. Natomiast jeśli ktoś myśli w ten sposób, to niech sam zada sobie pytanie, jak bardzo często myśli o konkretnych rzeczach. Ile myśli przechodzą przez naszą głowę, przechodzi właściwie przez naszą głowę w ciągu jednego dnia. No jest ich naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo i nie sposób pewnie nawet do końca tego zliczyć, chociaż podejrzewam, że ktoś już na pewno to zrobił. Jeśli macie na to pomysł, bądź mieliście kiedyś taką publikację w zasięgu wzroku, to serdecznie zapraszam do podzielenia się tym w sekcji komentarzy. Niemniej jednak, jeśli chodzi właśnie o filozoficzny konstrukt pieniądza, oznacza to po prostu, jakie mamy podejście do pieniądza. Po prostu, mówiąc wprost, moi drodzy, czyli jak mamy zaprogramowane podejście do pieniądza tak naprawdę już od małego dzieciaka, kiedy zaczynamy rozumieć, że pieniądze równa się przetrwanie. I jest to bezapelacyjny fundament, który tak naprawdę obowiązuje dzisiaj niemalże na całym świecie. No, gdzie nie pojedziecie, będziecie musieli brać pod uwagę konkretny ustrój, który bardzo często będzie związany z pieniądzem. Nie ma się co również oszukiwać, nawet jeśli nie chcecie być z tym związanym w jakikolwiek sposób i chcielibyście sobie żyć po prostu na swojej farmie i żreć to, co wam tam urośnie, to i tak musicie zapłacić najczęściej jakiś podatek od ziemi i tak dalej, i tak dalej. I pieniądze prędzej czy później zawsze was dopadną, jeśli chodzi o ustrój i konstrukt, w którym żyjemy, ekonomiczny, no to zawsze tak będzie. Krótki przerywnik reklamowy, oczywiście dla mojego głównego partnera na tym kanale, czyli brokera Tickmill. Jak zawsze zaznaczam, Tickmill w żaden sposób nie wpływa na merytoryczną część moich materiałów, od tego jestem w 100% ja. No i również jak zawsze dziękuję Wam za to, że w ogóle mam taką możliwość posiadania partnera na tym kanale. Moi drodzy, broker Tickmill to przede wszystkim broker, który kładzie nacisk na bezpieczeństwo Waszych środków, ale przede wszystkim również szacunek do regulacji Unii Europejskiej. Niestety bardzo często jest tak, że wielu brokerów ma je kompletnie gdzieś, przez to później niestety muszą zwijać interes, co za tym idzie bardzo często zwijać ten interes z waszymi pieniędzmi. Tutaj mamy pełne dostosowanie do regulacji Unii Europejskiej, mamy w pełni ubezpieczone środki do $1 000 000, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. No i oczywiście szeroką klasę aktywów, od Forexa po kryptowaluty, po towary, obligacje czy też indeksy giełdowe. Ja w szczególności lubię i korzystam z konta RAW, dlatego że konto RAW, jeśli chodzi na przykład o Forex, wychodzi dużo, dużo korzystniej, a jeśli chcecie, to możecie jeszcze korzystać z mojego tutaj mojej zniżki, która jest specjalnie dla każdego z moich widzów. Jeśli po prostu dacie tylko znać, że jesteście ode mnie w jakikolwiek sposób, czyli na przykład zarejestrujecie się z linka w opisie Albo napiszecie na maila podanego w opisie, jeśli macie już konto u Tickmilla, no to wystarczy, że po prostu tam napiszecie i będziecie mieli zniżkę wynoszącą 10% na prowizję, co wynosi tak naprawdę, no praktycznie wtedy otwarcie pozycji na Forex jest kilkukrotnie tańsze. Dlatego uważam, że się to po prostu opłaca, w szczególności, że i tak te prowizje i tak te spready, jeśli chodzi o Tickmilla, są naprawdę bardzo, bardzo w porządku. No wiecie, po prostu są jeszcze brokerzy, którym w jakikolwiek sposób zależy. I jak zawsze metoda wpłat i wypłat, jeśli chodzi o to, to jest naprawdę ona bardzo, ale to bardzo szeroka, bo macie tutaj przede wszystkim, moi drodzy, i przelewy 24 i przede wszystkim macie, moi drodzy, zwykły bank transfer, jeśli chodzi o międzynarodowe przelewy, ale macie nawet Apple Pay'a, ale trzeba pamiętać o tym, żeby trzymać się po prostu jednego sposobu wpłaty, bo jeśli robicie tym sposobem wpłaty, to później również tym macie wypłatę konkretnym. Macie MetaTradera piątkę, czwórkę, czyli tak naprawdę to, co dla większości osób jest dosyć istotne, no bo tutaj macie sporo czy to swoich botów, czy to różnych dodatków. No i moi drodzy, przede wszystkim support, który w Polsce jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Nawet sami często piszą do Was, czy wszystko jest w porządku. Dzięki bardzo Tickmillowi, dzięki Wam, trzymajcie się. Dlatego też niestety w naszej głowie jest już zakodowane, jest hard-coded po prostu motyw, w którym my zawsze będziemy myśleć o pieniądzach w kontekście przetrwania. I w tym momencie, kiedy zaczynamy jakiekolwiek nowe konto, jakikolwiek nowy run spekulacyjny, to trzeba powiedzieć sobie jasno, początkowa kwota będzie czymś, z czym po prostu będziemy bardzo mocno się związywać. Dlatego, że będzie to po prostu tak zwany safe space, czyli dokładniej po prostu takie miejsce w naszym mózgu, gdzie po prostu będziemy wracać do tego i czuć się komfortowo. To mam na myśli już tutaj, nie robiąc tutaj anglojęzycznych wstawek, więc sęk w tym, że w momencie, w którym zaczynamy konkretne konto, to ta konkretna kwota będzie powodować, że po prostu będzie nam przyjemnie. Będziemy czuć się, że jesteśmy właśnie w takim bezpiecznym miejscu. No i co oczywiście najgorsze może się wydarzyć, a bardzo <laughs> często się wydarza, no to niestety moment straty. Moment straty, w którym schodzimy na przykład z 1000 dolarów początkowego kapitału na 950, na 900, na 850. I oczywiście może to być w ramach dalej prawdopodobieństwa, w ramach tego, że po prostu tak ułożyła się seria wygranych i przegranych. No i oczywiście w pewnym sensie bierzemy to na klatę, wiedząc, że długoterminowo wyjdziemy na plus. No właśnie, tak by było idealnie. Natomiast najczęściej pojawia się pewne zjawisko, które powoduje, że my już myślimy, że jesteśmy na przykład dwa rozegrania, trzy rozegrania w plecy, więc teraz kiedy zarobię, to w dalszym ciągu będę na przykład na poziomie 900 dolarów, a nie 1000 dolarów. Jeszcze tam dochodzi przecież jedno zero w tym momencie, które już utraciliśmy, więc już utraciliśmy, już mamy mniejszą kwotę na rachunku. I to jest ten najczęstszy schemat, który się pojawia, w którym my wtedy otwierając pozycję, Chcemy tak naprawdę dojść do momentu, w którym, no cóż, wracamy sobie właśnie do tego naszego komfortowego miejsca, do tej po prostu komfortowej liczby, od której zaczynamy. I to jest moim zdaniem najczęstszy przypadek. Oczywiście on pojawia się również dalej, w momencie, kiedy mamy konkretny zysk na kapitale. Co to znaczy? Możemy mieć wypracowane na przykład $200 już na plus, czyli mamy 1200, no i znowu nagle zaczynamy dostawać w tyłek, schodzimy na przykład na 1150 i pojawia się właśnie na przykład chciwość w momencie, kiedy powinniśmy rozgrywać konkretny model, powinniśmy rozgrywać konkretny setup w taki sposób, żeby po prostu zamknąć go na określonym proficie, no to chcemy to przeciągnąć. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wrócimy po prostu do tej kwoty, która sprawia, że czujemy się fantastycznie. A co na to rynek? A rynek na to mówi: jebnij się w łeb najlepiej ciężką książką, bo warunki są zupełnie inne niż ty oczekujesz, a twój model przede wszystkim zakłada również coś zupełnie innego. I teraz najgorsze, co się w tym momencie może wydarzyć, to właśnie potwierdzenie tego, że ta chciwość, z pozoru chciwość, która wtedy się pojawia, daje rzeczywiście zarobić. Co to znaczy, że przeciągnęliśmy naszego trade'a, przeciągnęliśmy na przykład nasze możliwości, w których przede wszystkim określiliśmy konkretne warunki na rynku, określiliśmy konkretny setup, który mówi wtedy i wtedy wychodzę, a my to po prostu przeciągnęliśmy i to dało nam zarobić. Wtedy pojawia się właśnie sytuacja, w której no niestety, ale bardzo często będziemy później pielęgnować te właśnie złe zachowania. Najprostsze rozwiązanie na ten typ chciwości: po prostu zostawianie malutkich runnerów. Tak, dzięki temu realizujemy sobie tą część, którą zakładamy, głównym kapitałem na przykład 80% pozycji, a resztę zostawiamy ze stop lossem na przykład ustawionym na break-even. Bardzo proste rozwiązanie, które powoduje, że mamy konkretnego malutkiego runnera, który pozwala nam uniknąć po prostu tego myślenia, że utracimy coś. No bo tutaj wchodzi po prostu pod uwagę FOMO, czyli to, że boimy się po prostu straty możliwości tego, że cena pójdzie dalej. To również jest elementem tego bardzo często. No ale też nie ma się co oszukiwać również to, że chcemy ten kapitał przeciągnąć, chcemy wrócić najczęściej właśnie do tej kwoty początkowej albo do tej kwoty, z którą po prostu tak bardzo już się zaprzyjaźniliśmy. Więc pierwsza rzecz, zostawianie sobie runnerów. Mi bardzo często to pomaga i pomaga mi to przede wszystkim w sytuacji, kiedy rzeczywiście rynek ciągnie dalej, leci dalej, to nie czuję, że coś utraciłem. Natomiast nie ma się co oszukiwać, bardzo często również jest tak, że sama chciwość, która wtedy się pojawia w momencie, kiedy my chcemy sobie na przykład zostawić już tylko tego runnera, to będzie chciwość, która również będzie powodować, że niestety, ale popatrzymy na tego runnera i stwierdzimy, no on dalej nie zaprowadzi nas do tej konkretnej kwoty. Czyli niestety tutaj będzie to przywiązanie do kwoty dosłownie jak przywiązanie dziecka do matki, które nie jesteśmy w stanie rozłączyć, poza tym, żeby po prostu dać sobie czas. Kiedy odczuwamy, i niestety to jest bardzo trudne i sam wiem z doświadczenia, jak trudnym jest no, uświadomienie sobie tego, że konkretna kwota w mojej głowie zaczyna mi trybić po prostu jak dzwon. Natomiast najlepsze, co wtedy możemy zrobić, to po prostu odejść od stołu, odejść na kilka dni, czasem tydzień, czasem półtorej, zobaczyć sobie, ile potrzebujemy czasu, żeby rzeczywiście odciąć tą pępowinę związaną z tą kwotą. U mnie najczęściej jest to około tygodnia, półtorej tygodnia, więc dlatego też bardzo często ja wolę to, że mam rzadziej setupy, bo po prostu wtedy nie przywiązuję się jakoś mocno do konkretnej kwoty. No dobra, to już mamy za sobą. Natomiast trzeba powiedzieć jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Generalnie ta chciwość, o której myślimy w kontekście spekulacji, tak naprawdę właśnie może pojawić się w dwóch kategoriach. Bo po pierwsze jest zrozumienie samego zjawiska, o którym wam już powiedziałem, a po drugie jest zrozumienie tego, dlaczego to zjawisko się pojawia i w jakich sytuacjach. Pierwsza sytuacja to jest sytuacja związana z technikaliami. No bo jeśli ktoś nie ma określonych zasad związanych ze strategią, związanych z zarządzaniem ryzykiem, ja właśnie wolę bardziej mówić o strategii w kontekście zarządzania ryzykiem, niż mówić o modelu w kontekście strategii, bo to powoduje, że myślimy wtedy w sposób deterministyczny. Myślimy, że zawsze strategia i model będzie wyglądać w taki sposób, jak sobie życzymy, a tak naprawdę zawsze będzie wyglądać to troszeczkę inaczej, tylko my wyłapujemy przesłanki, które są bardzo, bardzo podobne. Niemniej jednak sęk w tym, że jeśli nie mamy ogarniętych technikaliów, jeśli nie mamy ogarniętego, w jaki sposób zarządzamy pozycją, ile ryzykujemy na daną pozycję, to ta chciwość będzie pojawiać się naturalnie, będzie naturalną koleją rzeczy, bo my po prostu będziemy wszystko robić na czuja. Wszystko będziemy robić w taki sposób, jak podpowiadają nam emocje. Więc wtedy chciwość jest po prostu skutkiem ubocznym i tak samo próba odbijania się, tak zwany revenge trading, czyli mszczenie się na rynku. To jest, moi drodzy, wszystko element tego, że jeśli nie mamy technikaliów opanowanych w kontekście tego, jak wygląda nasz model, jak wygląda nasza strategia, to trochę tak jak idziemy na sprawdzian, nie będąc nieprzygotowanym. No jakaś tam szansa jest, że pały nie dostaniemy, jakaś tam szansa jest, że akurat na logikę może coś wymyślimy, ale zdecydowanie łatwiej, prościej i spokojniej byłoby przyjść na ten sprawdzian przygotowanym. No na pewno każdy z was miał kiedyś taki moment, no albo może tylko ja jestem takim ancymonem, który często przychodził nieprzygotowany, no i później właśnie można odczuwać ten dreszczyk emocji, stres i robienie wszystkiego na czuja. Niestety natomiast bardzo często te technikalia na rynku mimo wszystko również nie wystarczą, bo jeśli mamy te technikalia ogarnięte, to bezapelacyjnie to i tak musimy mieć. Jakby bez tego po prostu ani rusz. Natomiast nawet jeśli je mamy, to może dojść do sytuacji, w której mimo że mamy jasny plan A, B, C, D, X, Y, Z, mówimy sobie tak, jeśli to, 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 jeśli to, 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 zamykam wtedy pozycję, no to w transie inwestowania, w transie handlu wiadomo jak jest. To jest troszeczkę tak jak to sławetne przysłowie o tym, że możemy mieć plan, dopóki nie dostaniemy pierwszego ciosu w mordę i każdy ma plan. To chyba powiedział Mike Tyson albo jeszcze ktoś wcześniej. Możecie również dać znać w komentarzu. Niemniej jednak tak samo to wygląda po prostu na rynku. Możemy mieć doskonały plan, po czym wychodzimy na rynek i dostajemy na przykład raz w dupę, dostajemy Dostajemy konkretną sytuację, która się nie sprawdziła, konkretne założenie i niestety wszystko idzie się rypać. Zaczynamy właśnie wchodzić w tematy typu mszczenie się na rynku, chciwość i tak dalej, i tak dalej. I tutaj najważniejszym, moi drodzy, jest to, żeby po pierwsze odkreślić grubą kreską te technikalia. Jeśli to mamy załatwione, to jesteśmy w stanie z czystym sumieniem stwierdzić tak, ja potrafię długoterminowo zarabiać, natomiast przeszkadza mi w tym moje podejście psychologiczne. I to jest etap, w którym tak naprawdę czeka na nas największa praca. No bo jeśli rozumiemy to założenie i rozumiemy koncept tego, że mamy ten konstrukt filozoficzny pieniądza, który równa się przetrwanie, to moim zdaniem najlepsze, co w tym momencie możemy zrobić, to po pierwsze uświadomić sobie, jak wiele rozegrań możemy zrobić w ciągu jednego dnia, czy nawet tygodnia, które powodują, że jesteśmy w stanie trzymać się określonych zasad. W moim przypadku najczęściej jest to maksymalnie 2-3 rozegrania w tygodniu i jedno dziennie wtedy, kiedy po prostu rozgrywam. Najczęściej będą to maksymalnie 2 rozegrania. Generalnie mam prostą zasadę, że jeśli mam już 2 rozegrania, w których zyskałem, to po prostu w tym tygodniu już nie robię nic. Analogicznie, jeśli mam 2 rozegrania ze stratą, to również w tym tygodniu już nie robię kompletnie nic. Kiedy mam jedno rozegranie ze stratą i jedno z wygraną, to również nie robię już kompletnie nic, bo wiem, że mechanizm, który wtedy zacznie działać w mojej głowie, zawsze będzie <laughs> po prostu autodestrukcyjny. To też oczywiście to jest idealny scenariusz, w którym tych zasad się trzymamy. Natomiast moim zdaniem jest jeszcze jedna bardzo mała rzecz, z którą możemy przyjść na rynek i poradzić sobie wtedy nieco lepiej z tego typu myśleniem, z tego typu przywiązaniem do pieniędzy. To jest ukrycie w najlepszy możliwy sposób po prostu salda naszego rachunku i zamienienia tego na przykład na procenty. Jest masa możliwości, dzisiaj naprawdę są już bardzo zaawansowane trading terminale, czyli po prostu no, nie ma się co oszukiwać, zwykłe oprogramowania do handlu. Zwykły MetaTrader ma tyle możliwości, czy wszystkie inne, na przykład TradingView i połączenie TradingView za pośrednictwem jakiegoś brokera zawsze pozwala nam, moi drodzy, ustawić wtedy konkretny widok kwot i tak dalej, a nawet na MetaTraderze możemy sobie po prostu zmienić zakładkę, co powoduje, że nie widzimy wtedy tego salda. I moim zdaniem, moi drodzy, to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo istotne. Dlaczego? Dlatego, że trzeba powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Taki ideał spekulanta, taki idealny spekulant to spekulant, który zbiera informacje z rynku takimi, jakie są. Tu mówimy o takiej naprawdę idealnej sytuacji. Tylko żeby coś takiego wystąpiło, my musimy jak najbardziej ograniczyć przypływ danych, które nas nie interesują i które mogą spowodować, że niestety, ale będziemy mieli właśnie te dane zakłócone. Co to znaczy? Jeśli spekulujemy i w tym momencie widzimy cały czas balans naszego konta, to my zamiast skupiać się na tym, co wydarza się na rynku, skupiamy się na rzeczach, które i tak już określiliśmy.
No przecież na logikę patrząc na to, jeśli masz określonego stop lossa, jeśli wiesz, ile możesz pozwolić sobie stracić, jeśli wpuściłeś to, o czym kiedyś mówiłem, czyli analityka najpierw na rynek, który określa zasady, a później wpuszczasz handlarza, to handlarz nie powinien w ogóle wtryniać się w robotę analityka, nie powinien przesuwać stop lossa, zastanawiać się nad tym, ile on straci. To już zrobił analityk. Ty skupiasz się tylko i wyłącznie wtedy na tym, co wydarza się na rynku. No koniec końców masz stop lossa, masz ustawioną stratę w konkretnym miejscu. Po jaką cholerę skupiać ci się wtedy na kwocie? Jest to tylko i wyłącznie obciążenie, które sprawia, że w tym momencie albo odczuwasz zbytnią przyjemność, bo po prostu nagle jesteś na plus, albo odczuwasz zbytni strach, bo jesteś na minus, zamiast patrzeć na to, co wydarza się obecnie na rynku. Ktoś może powiedzieć, no dobra, dlatego właśnie ja stosuję zasadę set and forget. Ustawiam take profit, stop loss i uciekam z rynku. To jest, uważam, dobre podejście, natomiast to jest podejście de facto nie takie proste, dlatego że to zakłada, że musimy mieć technikalia naprawdę opanowane do perfekcji. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często rynek będzie zmierzał do konkretnych punktów i niestety na przykład zawróci. I jeśli nie mamy dobrze opanowanej strategii, to wtedy set and forget może nas naprawdę bardzo mocno zniszczyć, bo możemy być nieobeznani z rynkiem i ustawianie konkretnych take profitów, konkretnych miejsc, kiedy chcemy zebrać zysk, może być jeszcze dla nas niezbyt po prostu naturalne w taki sposób, że wiemy mniej więcej, jak rynek może zmierzać do konkretnych punktów. W tym pomaga moim zdaniem na przykład tak wskaźnik, o dziwo, average daily range na przykład, który mówi nam o tym, jaki jest obecnie mniej więcej zakres, którego możemy się spodziewać. Ja zawsze wtedy ustawiam sobie take profit dużo, dużo poniżej tego zakresu, żeby mieć duże prawdopodobieństwo tego, że taki zakres akurat cena dzisiaj osiągnie. I dzięki temu po prostu bazując właśnie na tego typu podejściu, jak stosuję już na przykład model set and forget, który nie stosuję zawsze, stosuję go zamiennie, jeśli potrzebuję rzeczywiście robić więcej różnych rzeczy w ciągu dnia, no to wtedy stosując ten model raczej ustawiam tak zwany low hanging fruit, czyli nic innego jak po prostu target take profit, który jest zdecydowanie poniżej możliwości rynkowych. Dzięki temu mam raczej pewność oczywiście w ramach konkretnego prawdopodobieństwa, że zostanie to zebrane. Dobrze, moi drodzy, to już możemy zebrać w kupę. Rozumiemy, że mamy technikalia, rozumiemy, że chcemy zbierać informacje z rynku jak najmniej zakłócone, rozumiemy konstrukt filozoficzny pieniądza w naszej głowie, że będziemy przywiązywać się do kwot, rozumiemy w takim razie, moi drodzy, fakt tego, jak wygląda generalnie zjawisko chciwości na rynku i że najczęściej będzie to powiązane po prostu raczej ze stratą i ta chciwość będzie bardziej próbą odrobienia niżeli rzeczywistą chciwością, bo fajnie by było, gdyby to często mogła być ta chciwość, w której chcemy się więcej nachapać, bo jesteśmy tak zarobieni.
Natomiast trzeba powiedzieć, moi drodzy, o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której uważam, że mówi się zbyt mało. Przede wszystkim, moi drodzy, o podejściu. Podejściu do generalnie ryzykowania pieniędzy na rynku. Ja uważam, że handel pieniędzmi, jakimikolwiek pieniędzmi, których boimy się stracić, czyli pieniędzmi, które są nam potrzebne do przeżycia, to jest jak strzelenie sobie w kolano. To jest tak, jakbyśmy popłynęli do wody z rekinami z otwartą raną. To jest, moi drodzy, moim zdaniem podejście, w którym nie dość, że i tak czy siak, jeśli nawet nie boimy się stracić tych pieniędzy, to rekinki pływające w tej wodzie i wszystko inne, i cały tak naprawdę rynek zdaje sobie sprawę z tego, że mamy konkretne, no cóż, minusy związane po prostu z tym, że jesteśmy tylko ludźmi i związane z tym, że odczuwamy emocje w konkretny sposób. Wszyscy zdają sobie z tego sprawę podczas handlu, dlatego tak każda strona chce cały czas tak naprawdę zmanipulować drugą, żeby myślała i spróbować po prostu no, postawić ich pod ścianą. O to mi chodzi. Na przykład sytuację z short squeezami, czy z próbą zaatakowania jakiejś konkretnej spółki, tak żeby upadła i tak dalej, i tak dalej, czy choćby nawet ukrywanie zleceń, tak zwane iceberg orders. No, multum sytuacji, które mówią nam wprost. Każdy raczej na rynku w momencie, kiedy chciałby odpalić duże zlecenie, no nie chce, żeby to zlecenie widniało i żeby każdy je widział. Niemniej jednak, moi drodzy, jeśli chodzi o całą resztę, to trzeba pamiętać o tym, że handel na pełen etat i generalnie handel, w którym handlujemy pieniędzmi, których boimy się stracić, za każdym razem będzie jeszcze dodatkowym strzeleniem sobie w kolano, bo to jest tak jak wyjście właśnie, wypłynięcie na tą wodę ze świadomością, że i tak już wszyscy wiedzą o tym, że mamy konkretne wady, wady po prostu wrodzone, które ujawniają się na rynku, wady oczywiście w kontekście spekulacji, bo one nam pomagały przetrwać i pomagają. Natomiast sęk w tym, moi drodzy, że niestety wtedy to jest jeszcze tak, jakbyśmy rzeczywiście mieli otwartą ranę, dlatego że my każdy ruch, który będziemy robić, będziemy robić dwukrotnie pod wpływem emocji, bo nie dość, że mamy emocje związane z pieniędzmi, to jeszcze to są pieniądze, których potrzebujemy do przeżycia. Dlatego całe pierdolondo na temat tego, jaka spekulacja jest fantastyczna na pełny etat, moim zdaniem jest zajebiście krzywdzące, nie zgadzam się z tym i uważam, że dla 99% ludzi na tym świecie spekulacja może stanowić fantastyczne hobby i dodatkowe źródło dochodu, ale i na pełen etat będzie to naprawdę dla garstki ludzi. Ja zawsze chylę czoła dla osób, które robią to na pełen etat. Uważam, że mają jaja ze stali. Uważam, że są to osoby, które są jakimś ewenementem i mają pierwiastek w sobie, który powoduje, że są w stanie znieść nawet nie tyle, że holendarne dawki stresu, ale przede wszystkim holendarne dawki niepewności. I konstrukt filozoficzny w naszej głowie, który musi się wtedy z tym wiązać, raczej jest bardzo trudny do zniesienia dla większości osób. Ja próbowałem, nie potrafię, dużo lepiej spekulacja mi wychodzi, kiedy schodzi na drugi plan. Wtedy nie staram się na niej skupiać w charakterze tego, żeby być perfekcyjnym. A będąc perfekcjonistą z natury, niestety wtedy sytuacja wygląda w taki sposób, że im bardziej się na czymś skupiam, to niestety no, staram się być w tym jak najlepszym, a w tradingu niestety jest to taki miecz obusieczny. Czasami musimy powiedzieć już po prostu sobie dosyć, odpuścić i zrozumieć, że to nie jest gra, w której im więcej czasu poświęcimy nad oglądaniu świeczek, tym będzie nam prościej. Oczywiście to nam odda w kontekście zrozumienia tego, co wydarza się na rynku, natomiast bez ogarnięcia kwestii psychologicznych i zrozumienia tego, na ile możemy sobie pozwolić, to oglądanie świeczek przez tysiące godzin w dalszym ciągu gówno wam da i wydanie 100 tysięcy złotych na kursy również gówno wam da, bo to wy w tym momencie jesteście sterem, żaglem czy okrętem. Oczywiście można też zastosować jakieś algorytmy czy też boty, no ale też ktoś musi nad nimi pracować i ustawiać je w odpowiedni sposób. Dla większości też ludzi nie jest to oczywiście tak łatwo osiągalne, więc moi drodzy, tutaj trzeba po prostu pamiętać o rozwadze. Ja uważam, że rozwaga, przepraszam, jeśli to źle odmieniam. Dlatego ja uważam, że dla większości osób zdecydowanie prościej będzie i łatwiej będzie, szczególnie na samym początku, w momencie, kiedy spekulacja będzie w charakterze pasji, w charakterze próby uzyskania dodatkowego źródła dochodu, niżeli próby życia w ten sposób na pełen etat. Bo gwarantuję wam, jeśli jesteście na początku swojej drogi, to nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak wiele gówna musicie jeszcze przejść, jak wiele sytuacji, w których spekulacja i w których próba przewidywania tak złożonego mechanizmu, jakim jest rynek, po prostu pokaże wam, jak często się mylicie. A niestety my z natury nie lubimy się mylić jako ludzie, co powoduje, że będziemy właśnie później wpadać w tego typu negatywne rzeczy, jaką jest chciwość, bądź na przykład próba zemsty na rynku i zakłócanie informacji, które powinniśmy zbierać w sposób niezakłócony. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam tematykę chciwości na rynku w sposób jak najbardziej dokładny i merytoryczny. Zdaję sobie sprawę, że te materiały są długie. Ja nie potrafię, moi drodzy, inaczej, dlatego że jeśli poruszam już dany temat, to chcę przekazać Wam jak najbardziej dużą ilość wartościowych informacji. TikTokowe kontenty czy pigułkowe kontenty zostawiam dla innych twórców. Mnie to nie interesuje, sam tego typu formatów nie lubię. Jeśli już ktoś poświęca mi swój czas, to chcę, aby uzyskał maksymalną wartość w maksymalnym możliwym czasie, oczywiście skondensowaną. Moi drodzy, trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Cześć!